Dobry wieczór Państwu.
Jesteśmy właśnie po zwycięstwie nad drużyną z Katowic.
W zasadzie można powiedzieć, że nigdy tego nie dokonaliśmy. Dzisiaj stała się rzecz niesłychana. Faworyzowana drużyna ligi, lider rozgrywek, komplet zwycięstw i pokonujemy ich bardzo pewnie 4-2. Ja osobiście powiem, że się nie spodziewałem takiego zwycięstwa.
Natomiast mieliśmy pewną strategię na ten mecz i ta strategia właśnie zadziałała i możemy Wam w sumie trochę zdradzić, jak to wyglądało.
Znaczy, na pewno nasi przeciwnicy mieli na szachownicach 3, 4, 5 przewagę. No i tutaj nie mogliśmy sobie pozwolić na pierwszej, drugiej, szóstej na jakiekolwiek kompromisowe rozwiązania, czyli po prostu na remisy. Więc wszystkie szachownice musiały podjąć walkę. Zresztą to jest w naszym stylu. Nie od wczoraj wiadomo, że nie mamy tak wyrównanego składu jak Katowice, te czołowe drużyny ligi, więc żeby z nimi nawiązać równorzędną walkę, musimy po prostu grać na całość. Nie możemy w jakikolwiek sposób odpuszczać.
Po prostu musimy ryzykować, no i wierzyć w to, że uda nam się po prostu robić te punkty, a przeciwnicy, którzy właśnie może mają taką rozproszoną odpowiedzialność, gdzieś tam tych punktów nie robią.
No dokładnie. Może przejdźmy do konkretów. Szachownica pierwsza.
Tak, Bogdan Daniel grał z Dawidem Nawarą kolorem czarnym. No nie było łatwo, ale właśnie w kluczowym momencie, kiedy to Dawid mógł iść na remis, no właśnie sytuacja meczowa spowodowała, że no, Dawid gdzieś tam może myślał o wygranej, może czegoś nie widział, no i nasz zawodnik po prostu go ograł i trzeba dodać, że w końcówce zagrał fenomenalnie.
Precyzyjność, po prostu opanowanie. Mając jedną minutę na zegarze, nie wahał się grać tej pozycji na wygraną, chociaż nawet komentatorzy na kanale Polskiego Związku Szachowego twierdzili, że wzięliby remis w tej sytuacji. On bez chwili zawahania zrealizował tą pozycję, która wcale nie była prosta.
Co się działo na drugiej szachownicy?
No tak, druga szachownica tutaj można powiedzieć, że nasze siły z rywalami były wyrównane. Jergus Pechacz podejmował młodego zawodnika z Katowic.
Kiriła Szewczenko.
Więc tutaj kolor biały, liczyliśmy, że może uda się ugryźć przeciwnika na tej właśnie szachownicy, ale nastąpił pewnego rodzaju klincz tam. Obrona francuska Tak naprawdę partia była bardzo długa, ale nic się tutaj wielkiego nie działo, no i w efekcie remis na tej szachownicy.
Na szachownicy trzeciej Arek Leniart grał czarnymi z Aleksandrem Areszczenko. Arek bronił się pewnie. Były może momenty, że nie było najłatwiej, ale finalnie remis. Bardzo dobry wynik kolorem czarnym.
Oczywiście. No, takie były założenia, że tą szachownicę musimy za wszelką cenę utrzymać, jeżeli chcemy walczyć o zwycięstwo w tym meczu, więc ta sztuka się udała na szczęście.
No i na czwartej szachownicy, moja szachownica, grałem z Grzegorzem Gajewskim, który jest znanym teoretykiem, niegdyś sekundant Ananda, teraz Janka Dudy. No i zaskoczył mnie w debiucie, coś tam przygotował, ale udało mi się znaleźć jakąś drogę, która sprawiła, że już wiedziałem, że on nie jest w swoim przygotowaniu. Potem w sumie szczerze mówiąc to nie miałem pojęcia, co się dzieje. Pozycja była mega skomplikowana, ale podjąłem w takim kluczowym momencie taką decyzję, żeby oddać gońca, wziąć pionka, no i rzeczywiście to było dobre i partia dość w logiczny sposób zakończyła się remisem.
Tak, ale trzeba przyznać, że kolejna szachownica, na której podjęliśmy ryzyko. Szachownica kolejna, na której grał Wojtek Zwardoń z Igorem Janikiem. Tutaj można powiedzieć jeden z takich bardzo ofensywnych zawodników z Katowic, który no, wielokrotnie pokazywał, że potrafi sprawić niespodzianki i rywalizuje nie tylko z najlepszymi w Polsce, ale też na świecie. Więc był bardzo groźnym przeciwnikiem, szczególnie że graliśmy tu kolorem czarnym, ale Wojtkowi udało się zneutralizować taki dosyć niewygodny wariant Filidora, w którym tak naprawdę tylko czarne mogą grać na remis. Tam raczej nie miał żadnego momentu, kiedy mógł przechwycić swojego rywala. No i szachownica szósta, która też się okazała jedną z decydujących w tym meczu.
Debiut może nie był tak klarowny, tam rzeczywiście Monika Soćko z naszą Nino dostała nawet przyjemniejszą pozycję, no ale debiut to tylko jedna z faz, to jeszcze nie decyduje o wyniku partii i potem właśnie to nasza zawodniczka dominowała.
No tak, trzeba przyznać, że Monika po świeżo zdobytym tytule tutaj w tej partii wcale, no, bym powiedział, że szanse były 50 na 50. I tak jak powiedziałeś, przeważała w debiucie, ale potem Nino udało się przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść. No i finalnie wynik 4-2. Myślę, że nie spodziewaliśmy się, że tak się to potoczy. Jesteśmy szczęśliwi. Mam nadzieję, że to spowoduje, że drużyna podbuduje się jeszcze bardziej. A jutro?
A jutro gramy z drużyną, która jest teoretycznie najsłabsza, ale oczywiście każdy mecz no, nie jest łatwy. Gramy z Wisznią Małą, Biały Król Wisznia Mała. No, będzie ciekawie.
Na pewno będziemy grać w optymalnym zestawieniu, nikogo nie lekceważymy i musimy uważać, żeby odnieść kolejne zwycięstwo. Zapraszamy na jutro.